Hej, pozdrawiam Cię serdecznie i zapraszam do następnego pamiętnika rezultatów z Laminine. Dzisiaj postanowiłam poruszyć temat snu. Często spotykam się w mojej pracy z, z moimi pacjentami, którzy narzekają na problemy ze snem. Często zdarza się tak, że przed masażem pytam właśnie ich o, o sen. Pytam, jak śpią, czy śpią całą noc, czy budzą się, czy mają problemy z zaśnięciem. I co się okazuje, że bardzo duża ilość moich pacjentów ma problemy właśnie ze snem. I dlatego dzisiaj chciałabym przedstawić Tobie kilka rezultatów ludzi, którzy zażywali preparat i zażywają preparat Laminine. I zapraszam Cię do pierwszego, do pierwszego <clears throat> rezultatu. Jest to kobieta, która miała zaburzenia snu, niski poziom energii, nadmiernie, nadmierne wypadanie włosów. Laminine zażywa drugi miesiąc po jednej kapsułce dziennie. Normalizował się jej sen, budzi się wypoczęta, zwiększył się poziom energii i przestały wychodzić włosy. Co jeszcze jest bardzo ważne i chcę podkreślić, że to jest, to jest, to jest coś niesamowitego. Ja to zawsze się śmieję i mówię, że skutkiem ubocznym zażywania Laminine jest poprawa innych, innych rzeczy w naszym organizmie, czyli yy, przykładowo yy, osoba, która zaczyna zażywać preparat Laminine, zażywa go na przykład z myślą o tym, żeby polepszyć sobie na przykład sen. I co się okazuje po jakimś czasie, że nie tylko sen się polepszył, ale również polepsza jej się um, na przykład um, poziom energii, polepsza jej się skóra, um, przestaje ją bolić, boleć na przykład kręgosłup, wyrównuje się poziom cukru na, czy ciśnienia. I to są takie, takie efekty uboczne zażywania preparatu Laminine. Idźmy dalej. Następny przykład to kobieta, sześćdziesiąt trzy lata. Cukrzyca typu B, typu dwa, przepraszam, trzy razy dziennie od dziewiętnastu lat, no, cukrzyca typu dwa na insulinie, trzy razy dziennie od dziewiętnastu lat, cukier ponad trzysta. Niedawno neurolog stwierdził martwicę żył obwodowych w kończynach dolnych i że nogi do obcięcia. Prawie w ogóle nie mogła chodzić, mrowienie, pieczenie nóg doprowadziło kobietę do szału. Mm, nie spała całe noce, była znerwicowana. Bóle głowy, migreny od rana do wieczora, wysokie ciśnienie dwieście czterdzieści na sto dwadzieścia, alergie na wszystko, kaszel cały rok, chore serce, wieńcówka, bóle stawów.
I teraz zażywa lamininę od dwa tysiące czternastego. Przez pierwszy tydzień dwie lamininy zażywała rano, dwie lamininy omegi <clears throat> w południe i dwie lamininy podstawowe wieczorem. Po tygodniu zmniejszyła dawki do jednej lamininy rano i wieczorem oraz jednej lamininy omegi w południe. Po dwóch dniach zażywania nareszcie zaczęła przesypiać całe noce. Zniknęły całkowicie bóle głowy. Po trzech dniach zauważyła, że nie ma bólu przy zmianie pogody. Po tygodniu zauważyła, ustąpiły całkowicie bóle nóg, pieczenie i mrowienie. Cukry bardzo się poprawiły, teraz sto dwadzieścia na sto cztery do stu czterdziestu pięciu. Zastrzyki insuliny zmniejszone do dwóch dziennie. Um, całkowicie odstawiła tabletki na nadciśnienie, wyregulowało się do stu dwudziestu na siedemdziesiąt, zniknęły problemy z sercem i bardzo poprawiła się cera. No więc proszę, yy, bierzemy lamininę z myślą o polepszeniu sobie na przykład snu, a co się okazuje, że laminina robi porządek w całym organizmie. Kolejny przykład. Od około dwóch lat nie przespałam spokojnie jednej nocy. Nie mogłam zasnąć wieczorem, a sen był płytki i krótki. Budziłam się rano z ciężką głową, niezdolną do pracy i tak dzień w dzień. Zaczęłam zażywać Laminine bez przekonania, ponieważ nic nie pomagało wcześniej. To dlatego tym razem miałoby być inaczej. Jakie było moje zdziwienie, kiedy po czterech dniach obudziłam się rano ze świadomością, że przespałam całą noc i czuję się świetnie. Zażywam Laminine już od czterech miesięcy i problemy z bezsennością pożegnałam na zawsze. Przyjemnym bonusem mm, było również unormowanie ciśnienia i zniknięcie bóli, żo- bóli żołądkowych. Teraz dołączyłam drugi preparat Laminine Omega i jestem ciekawa rezultatów. No, super, brawo. Kolejna, kobieta, czterdzieści cztery lata, depresja po rozwodzie, bezsenność, zaburzenie hormonalne. <clears throat> Zażywała dwie kapsułki dwa razy dziennie. Po tygodniu zauważyła poprawę snu, polepszył się stan ogólny. Po trzech tygodniach objawy depresji całkowicie zniknęły. Po trzech miesiącach zażywania Laminine bardzo dobre samopoczucie. Ustąpiły wszelkie negatywne objawy oraz wyraźna poprawa pracy jelit. No, następny, yy, o, to jest, to jest super przy, przypadek i go zostawiłam właśnie na koniec. Mężczyzna, pięćdziesiąt dwa lata. Od dziewięciu lat bóle w kręgosłupie w odcinku lędźwiowym oraz cztery lata w, lew-, w lewym stawie biodrowym. Zażywał Laminine od dwa tysiące trzynastego roku dwa razy dziennie po trzy kapsułki przez trzy miesiące. Następnie zmniejszył do dwóch razy dziennie po dwie kapsułki. I na takim dawkowaniu pozostał do dziś. I teraz tak, uwaga. Od momentu zażywania po sześciu dniach zaczął normalizować się sen. Spokojny, głęboki, bez wstawania do W C w nocy.
Po trzynastu dniach zauważono poprawę pracy układu trawiennego, brak zgagi, mniejsze wzdęcia. Po dwudziestu jeden dniach znaczne zmniejszenie bóli w kręgosłupie i stawie biodrowym, większa elastyczność w stawach. Wow! Po dwudziestu ośmiu dniach wyciszenie emocjonalne i polepszenie pamięci i koncentracji. Po dw-, po czterdziestu jeden dniach zanik bóli w kręgosłupie. Po czterdziestu ośmiu dniach brak bóli w kręgosłupie nie wróciły do tej pory. Obecnie jest bardzo dobre samopoczucie fizyczne i psychiczne. No cóż, ym, nic dodać, nic ująć. To są fakty, ym, które można znaleźć na specjalnej stronie, ale do tej specjalnej strony niestety mają dostęp tylko i wyłącznie partnerzy firmy. Dlatego jeśli chcesz mieć dostęp do tych wszystkich wiadomości, do tych wszystkich rezultatów, um, zostań partnerem firmy LifePharm Global Network jak najszybciej, dzięki czemu polepszysz swoje zdrowie, no i oczywiście swoje finanse. Pozdrawiam Cię serdecznie i zapraszam na jutro. Miłego dnia!